Siema, siema, witam, tutaj Kesiek. Jeżeli film Ci się spodobał, to zostaw subskrypcję, łapkę w górę dla zasięgu, dzwoneczek dla informacji o nowych filmach. Przyjacielem kanału jest marka AORUS, która produkuje akcesoria oraz sprzęt najwyższej jakości dla graczy. Organizuję konkurs na fanpage'u. Do wygrania będzie jedna losowa książka z serii Diablo. Co trzeba zrobić? A następnie napisać, jak wyobrażacie sobie Diablo za 3 lata. Później polubić mój fanpage, żeby być na bieżąco z informacjami o streamach, z newsami i jeżeli coś się będzie działo ciekawego na fanpage'u, to zawsze będę wrzucał. To tyle ode mnie i jeszcze chciałem powiedzieć, że konkurs trwa do 15 sierpnia. No to narka.